Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj, dzisiaj kontynuuję temat Gwardii Śmierci, ale zanim jeszcze... O, oczywiście, o, jej, muszę przewinąć i tak dalej, dwie minuty. Tak ktoś tam wspomniał przy artykułach o, o tym, co czytam, <laughs> Mądrości Daimona, że nie wspominałem o kasie. No bo jak nie wspominam, no to też jest tak, jak nie wspominam, to nikt nie wchodzi na bloga, nikt nie klika w reklamy, nikt nie ogląda reklam, nikt po prostu nie ma kasy. A no to muszę wspominać o tym, prawda? No więc właśnie... A jeszcze Daimona muszę zmienić e, muszę zmienić tytuł, ponieważ, ponieważ kiedy wstawiam jego ksywkę Daimon X albo Daimon, no to i inkwizycja po prostu robi, robi tak, że wyłącza mi zarabianie na, na filmiku. Więc po prostu nie wyświetlają się reklamy, a jeśli się wyświetlają, to jedna na tysiąc i z tego nie ma kasy, tak więc muszę coś wymyślić, tak jak było z tymi. E, z, pamiętacie, Te czarne smoki. <laughs> Też się przywalili, że to pewnie jakieś Murzyny czy coś tam, i tak dalej, i tak dalej. I zanim zanim w ogóle, że tak powiem, z reklamację złożę i zanim oni to ją uznają, no to najlepszy jakby czas antenowy przemija i, i nic z tego nie ma. Tak więc muszę coś wymyślić. A, a ten artykuł, który teraz będę czytał, oczywiście, będzie na blogu, będzie do, do poczytania. Oczywiście zapraszam do słuchania bardziej niż do czytania, a, a wy za to wiecie, co robicie. a Tak więc, polećmy z tematem. Czas yy, skończyliśmy, bo tam były, były różne, <laughs> różne ciekawe kampanie. Teraz a, okres od 32 do 41 milenium, od momentu, kiedy oni już przeszli na stronę chaosu, a, no więc, no więc teraz są inne, inne kampanie. Galaktyczna zwłoka to data jest nieznana, ale to. Gdzieś właśnie między 32 a 41 milenium Gwardia Śmierci zaangażowała się w serię brutalnych wojen ze swoimi byłymi sojusznikami wewnątrz Oka Terroru. Choć dla XIV Legionu konflikt ten był pasmem zwycięstw, to ta terytorialna kampania pochłonęła całe skupienie Mortariona. W materium minęły w tym czasie tysiące lat, a Marines zarazy nie byli w tym czasie prawie w ogóle widziani w przestrzeni Imperium. <laughs> to chyba dobrze, nie? Zguba zmiany. Również data jest nieznana. W czasie walki z kultystami Cinch'a z zaginionej spirali na Idkadis, Lord Gwardii Śmierci Glotox wypuścił na świat e, swój budzący strach Rój Dronów. Myślałem, że puścił bąka, ale to nie. Rój Dronów, siedem <laughs> tysięcy cuchnących trutni ruszyło na rzeź, nie bacząc na drobne uderzenia jeźdźców dysków i płonących rydwanów, kiedy zbliżały się do celu. Przedarłszy się przez zacięty wrogi ogień, drony osłoniły niezdarne bombowce, plagi mrocznego mechanikum, które zalały świątynię zmian Sincza deszczem głowic rozkładu, przez co sama budowla zamieniła się w skorodowane gruzy wyblakłego kryształu. Zielona śmierć, data również jest nieznana, zainfekowane bandy orków, które zaatakowały świątynny światek Lesjarchi i Sanktia, objawiły Imperium nowy sposób na sianie przerażającego spustoszenia. Orkowie spadli na obrońców planety i rozgromili ich, pożerając żywych i martwych, jak gdyby kierowani byli demonicznym głodem. Wzdęci od toczących ich choru, orkowie stali się otyłymi potwornościami, poruszającymi się w ślimaczym tempie. Zadziwione tym odwróceniem się kolei losu, adeptas sororitas systematycznie oczyściły świat z obecności orków płomieniem i bolterami. Dopiero wtedy siódma kompania plagi na czele z samym mortarionem ujawniła swoją obecność i dokonała desantu. Demoniczny prymarcha uważnie przyglądał się ciałom orków, nim udał się na linię frontu. Po jego odejściu ciała orków <laughs> zaczęły wybuchać w deszczu nieczystych płynów, a z ich nieczystych płynów ładnie nazwane a z ich wnętrza na światło dzienne zaczęły wychodzić tuziny nurgląd. Sankcja upadła pod naporem zielonej śmierci w zaledwie 20 solarnych godzin po przybyciu nań mortariona, a plaga rozprzestrzeniła się na cały trzymany we władzy eklezjarchi układ smog wojny. Wektoriumy z drugiej kompanii plagi, włączając w to zardzewiałe szpony i skażone płuco, starły się z żelaznymi dłońmi z klanu Kargul <gul> i Astra Militarum <gul> nad Sarvi II. Co ja tak ten Harham? Nie może mi się, że tak powiem, odkleić coś. Kiedy losy bitwy odwracają się od Gwardii Śmierci, jej marines wykonują odwrót do chemicznych manufaktur Cvarii, Secundus, mm, Rzucający plagę połączyli niezdrowe chemiczne opary z korozyjnym smogiem, by napędzić czołgi Gwardii Śmierci i zaszkodzić kadłubom imperialnych maszyn. Gwardia Śmierci, zdolna do przetrwania w tak toksycznym środowisku, wkrótce zdobywa całą planetę. Czarne krucjaty. Przez długie stulecia Abaddon Profanator przelewał krew niezliczonych sług Imperium. Choć wydaje się być to niepowiązane, każda z tak zwanych czarnych krucjat jest tak naprawdę częścią większego planu który ostatecznie doprowadził do powstania Wielkiego Ryftu w 999 roku 41. milenium. W tym okresie nowy mistrz wojny chaosu wypracował nowe pakty z najpotężniejszymi siłami Empireum, pośród których znajdowała się właśnie Gwardia Śmierci. Pogarda Mortariona względem Abadona jest oczywista, ale demoniczny Prymarcha nie mógł zignorować jego dokonań, i wysłał mu na pomoc kilka z własnych doborowych kompanii. Typhus wspomagał Abadona bardziej aktywnie, walcząc u jego boku więcej niż raz i używając jego ataków na Bramę Kadiańską jako okazji do rozprzestrzenienia ziaren, plagi, zombie tak daleko, jak to tylko było możliwe. Ziarna Zagłady, 41. milenium, dokładna data jest nieznana, stropieni przez magnatropiczną obronę matryc świata kuźni Tagbandry, wojownicy siły inwazyjnej Piątej Kompanii Plagi zostali całkowicie zniszczeni. Tylko jeden czarnoksiężnik Gwardii Śmierci zdołał umknąć przed obławą na powierzchni świata, znikając w murowiu serwitorów pod faktorii. Wzywając demony w ofiarnym i profanującym rytuale, Czarnoksiężnik stworzył nową armię, której pączkujące zepsucie przeciągnęło jeszcze więcej podłych istot. Armia chaosu rosła wykładniczo. Choć pierwsze ataki Gwardii Śmierci nie pozostawiły na strukturze świata najmniejszego śladu, to okrutna zguba, która rozeszła się na całą tak bandrę, wkrótce pogrążyła ją w chorobie i śmierci. Oczyszczenie Makenny VII, nieznana data, 41 milenium. Celem tej kampanii był podbój imperialnego świata Makenny VII, a walczyły w niej siły chaosu pod dowództwem mistrza wojny Dawrota, potężnego lorda chaosu z legionu niosących słowo. Lord chaosu e, Festardius z legionu Gwardii Śmierci zawarł z Dawrotem przymierze jeszcze w czasach Herezji Horusa. Choć w czasie Długiej wojny przeciwko imperatorowi obaj lordowie chaosu walczyli oddzielnie, Festardius pragnął odnowienia ich starożytnego sojuszu. Kiedy dowiedział się o najnowszym celu Dawrota, zaoferował mu swoją pomoc w zamian, za, za którą władza nad planetą miała przypaść siłom Festardiusa. <laughs> Weterani oddziału gwardii śmierci doświadczyli wielu bitew i byli nieocenionym wsparciem dla realizacji planów Dawrota. Siły chaosu ostatecznie zdobyły planetę, a rujnujące moce ustanowiły swoje roszczenia do kolejnego świata imperium. <laughs> Już wiem, co mi się tak, tak próbuje odkleić, a nie to nurgl. Kurde. Krucjata Achilus, 777 rok 41. milenium. Mistrz zarazy Usax, weteran Gwardii Śmierci i znany członek wewnętrznego kręgu czarnoksiężników Chaosu Mortariona, zarażał kolejne światy e, Jericho Reach w czasie trwającej w Imperium Krucjaty Achilus. Podróżując z jednej strefy wojny do, nas do następnej, na każdym polu bitwy Usaks zbierał ponure i niewypowiedziane okru niewypowiedzianie okrutne żniwa z umarłych i umierających. Sporządzając każdą kolejną chorobę z rozkładających się zwłok, Usaks uwalnia ją na kolejnym polu bitwy. Tylko po to, by po bitwie sporządzić nową zarazę i ruszyć dalej. Kolejnym epizodem są lata 813-830 41 milenium to są czasy infekcji. Oblężenie Wrax właśnie te, te lata <coughs> było imperialną kampanią militarną trwającą nieprzerwanie 17 standardowych lat. Ja wam obiecuję ja się kiedyś wezmę za to oblężenie Wrax, której celem było odebranie imperialnego świata zbrojowni Wrax Prime z rąk heretyckich sił chaosu prowadzonych przez apostatę kardynała Xafana. W początkach sił apostaty wchodziło kilka słynnych formacji Gwardii Śmierci. Byli tam apostołowie zakażenia, władcy rozkładu, czystka i skażeni, dokonując desantu pośrodku destruktywnej wojny okup okopowej. Gwardia Śmierci uwolniła niszczące bronie biologiczne i rozpoczęła łańcuch wydarzeń, którego rezultatem była demoniczna inwazja na pełną skalę. U zmierzchu tej boleśnie długiej i godnej pożałowania kampanii o wyczerpanie imperium było gotowe podsumować swoje straty. W wojnie zginęło 14 milionów imperialnych gwardzistów, a cała populacja Wrax Prime, liczona na 8 milionów obywateli, została pożarta w wybuchu wielkiej przemocy lub dokonano na niej eksterminacji po jej upadku w zepsucie chaosu. A sam świat został ogłoszony perdita, czyli martwym światem, przez Imperium i z rozkazu Infizytora Ordomaleus, Lorda Hectora Rexa, odgrodzony od reszty Imperium kordonem, mającym och uchronić resztę rasy ludzkiej. Bitwa pod Konorwin, 901 rok 41. milenium. Szarzy rycerze starli się z Gwardią Śmierci na planecie Kornowin, e, to pewnie coś o Korwinie będzie. <laughs> Ta bitwa reprezentowała kulminację starożytnego planu szarych rycerzy, którzy pragnęli wygnać Mortariona ze świata śmiertelników na całą wieczność. Potęga demonicznego Prymarche okazała się jednak zbyt wielka, kiedy Mortarion zabił najwyższego wielkiego mistrza Geronitana w śmiertelnym pojedynku. Nowo wyznaczony najwyższy wielki mistrz Kaldor Drago został zmuszony do wypracowania rozpaczliwego rytuału wygnania który miał zapieczętować dusze prymarchy w Osnowie na wiele standardowych lat. Było to jednak pryrusowe zwycięstwo, które ostatecznie dało Mortarionowi czas na zgromadzenie świeżych sił w królestwie chaosu, tak świeże, Gwardia Śmierci i świeże. I opracowanie strategii na nową, największą do tej pory inwazję na świat śmiertelników. Rój koszmarów. 41 milenium, dokładna data jest nieznana. Tajfus nawiedza Rój Pandorial i rozprzestrzenia tam plagę zombie, znikając nim na planecie pojawiła się odsiecz, odsiecz floty imperium. Zamiast spotkania ze znienawidzonym starożytnym przeciwnikiem, odważni ludzie z nekromundańskich pająków gwardii imperialnej napotkały zacienione koszmary w samych centrach miast rojów, wypełnionych jedynie włóczącymi się bez celu zwłokami ludzi, których przybyli pomścić. Zgniła wiara, 41 milenium dokładna data jest nieznana. Zaatakowany przez pacyfikacyjne kadry militarne Tau, Imperialny świat świątynny, Kalendula pozostał dumny i silny chroniony tarczą wiary swoich mieszkańców. Mimo to długie oblężenie osłabiło jego linię obrony, kiedy statuły świętych na całym świecie zaczęły płakać łzami strujących nieczystości, a źródła wody pitnej na planecie zamieniły się w zimny śluz. Podczas decydującej bitwy, kiedy to stosy ciał zaczęły dorównywać spiralom dumnych miast, diabelskie portale rozwarły głębiny kalenduli, a wojownicy czwartej kompanii Plagi dołączyli do rzezi. Prowadzeni przez demona, znanego jako pożaracz życia i wspomagani przez zastępy pomniejszych demonów, Gwardia Śmierci zniszczyła zarówno siły Imperium, jak i tał, po czym planeta została ogłoszona własnością Nurgla. Wchodzicie na bloga, klikacie reklamy, oglądacie reklamy i wszystkim, którzy na Patronajcie mnie wspierają, bardzo serdecznie dziękuję. A, nikt się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji tego, że Wojtek w środku artykułu powie coś o, e, i podziękuje. Bitwa o Anwarheim. Data jest nieznana. 41. milenium. Imperialna marynarka floty bitewnej Obskurus ścigała o wiele mniejszą flotę flagi przez pas Kuidusa. E, Poza zaciekłej bitwie ostatni statek plagi zdołał dokonać pełnego desantu na świat, na świat Anwarheim, nim nawet ich ostatni okręt spłonął w atmosferze planety. Maris zarazy... Zjednoczeni pod sztandarem zgniłego chóru, ładna nazwa, przedarli się do polarnego miasta fortecznego Anwarheimu, Jotungardu i zdobyty kompleks ustanowili własnym. Oczekując szybkiego zwycięstwa, fala po fali imperialnych sił dokonywała ee, Kolejnych szturmów na twierdze, Każda z nich, każdy, z nich, każdy ze szturmów był jednak łamany przez nieustępliwych gwardzistów śmierci. Długie oblężenie rozwijało się w trakcie trwających burz śnieżnych, wzbogaconych przez zarodniki plagi nurgla, a kiedy walki rozciągnęły się w solarne tygodnie, a następnie miesiące, entropiczne elementy zgniłego churu słychać było niemal codziennie z emiterów woksu, fortecy Jotungardu. Koniec końców trzy standardowe lata po desancie zgniłego choru na Anwarheim pozostające na planecie imperialne siły, wygłodzone, chore i obłąkane, uciekły w gwiazdy, pozostawiając boleśnie uszczuplone, ale zwycięskie szeregi gwardii śmierci na planecie ogarniętej wzrastającym zepsuciem. Kampania Pandorax lata 959-961 w sektorze Demeter, Abaddon Profanator poprowadził sojusz z radzieckich legionów, włączając w to swój własny czarny legion i gwardię śmierci, w inwazji na imperialny świat Pytos, gdzie ukryta miała być starożytna brama do osnowy. Jako już planeta stanowiła istotny kawałek układanki mistrza wojny chaosu, który miał pomóc mu doprowadzić długą wojnę do końca, Abaddon spadł na świat z małym kontyngentem demonicznych machin i piekielnych maszyn wojennych. Na przestrzeni kilku krwawych dni solarnych główne miasta roje zostały zdobyte, a lokalne jednostki obrony planetarnej rozgniecione pod potęgą połączonych zdradzieckich legionów. Jedynie mały oddział katahańskich wojowników dżungli ze 180 Katahańskiego Regimentu Gwardii Imperialnej zdołał uciec przed obławą w gęstą, niemożliwą do przeżycia dżunglę w pobliżu łańcucha górskiego planety. Abaddon rozpoczął przeprowadzanie e, złożonych rytuałów i składanie ofiar, które miały dla niego otworzyć demoniczną szkatułę. Portal między rzeczywistością a osnową miał zamiar złamać pieczęcie, które pozostawały nienaruszone od czasów herezji Horusa. Słysząc błagalne prośby o zbawienie z samego Pytos, zakon mrocznych aniołów, prowadzony przez samego Azraela, przybył na pomoc oblężonym sługom imperium. Siłą wspomagającą spadkobierców pierwszego legionu byli szarzy rycarze, których celem w tej kampanii miała być eskalująca z demonicznej szkatuły mroczna siła. Obie imperialne siły przedarły się przez blokady zdradzieckich legionów na Pytos w epickiej bitwie w próżni w której udział brały najlepsze okręty, jakie widziało Imperium wspierane przez samą skałę. Kiedy flota wojenna chaosu została przegnana z orbity w mroczną próżnię, kosmiczni marines byli w stanie wysłać swoje oddziały przez atmosferę i zanieść wojnę zrujnowanym rojom i niebezpiecznym dżunglom planety. Nie chcąc się rozpraszać, w obliczu możliwości zbudzenia demonicznej szkatuły, Abaddon wysłał sojusz legionów do walki z lojalistami. Nim mroczne anioły lub um, szarzy rycerze mogli go powstrzymać, Abaddon otworzył portal, a demony zalały Pytos. Wynikły z tego konflikt, zniszczył cały świat, a sama rzeczywistość zagięła się i wykrzywiła od surowej mocy Empireum. Wyzwolone energie stworzyły nagły psioniczny fenomen, a kosmiczni marines zostali zmuszeni do walki pod gotującymi się niebiosami, w deszczu gorącej krwi kotujących kotłujących się chmur, z lamentujących dusz. Ukrywający się w całym sektorze Demeter psjonicy zaczęli budzić się do pełnej i przerażającej świadomości, a rebelie zaczęły wybuchać na tuzinach imperialnych światów w całym regionie przestrzeni. Po długiej i zaciętej walce drużynie Szarych Rycerzy udało się dotrzeć do demonicznej szkatuły i zamknąć portal osnowy. Pozbawieni swoich demonicznych sojuszników, zdrajcy zostali zmuszeni do skrajnej defensywy, a w końcu do ucieczki. Siły Abadona opuściły pytos, umykając zemście imperium raz jeszcze, ale sam świat został nieodwraca nieodwracalnie skażony dotykiem osnowy. Jego niegdyś dumne miasta i szerokie pasma dżungli, zastąpił krajobraz z piekła rodem, nim portal został zamknięty na dobre, a zabrał ze sobą pewnego psionika o ogromnej sile, o którym mówi się, że był nosicielem unikalnego daru który miał pomóc Mistrzowi Wojny Chaosu w nadchodzącej Trzynastej Czarnej Krucjacie. W wyniku takiego obrotu spraw w Imperium kampania ta przeszła do historii jako Kampania Pandorax. Wojna Paradaksjańska, data jest nieznana, 41. milenium, holowana na świat kuźnie Paradax Barka, otworzyła swe rampy, by ku przerażeniu mieszkańców planety wypuścić na światło słoneczne Marines zarazy i cuchnące zarazą drony prowadzone przez fragmenty płaczącego Legionu. Boltery poszły w ruch, heretytce Astartes zaczęli szerzyć zepsucie i strumień zarazy na maszyny wokół nich, niszcząc wszechobecne na planecie duchy maszyny. Prowadząc m, rosnącą armię demonicznych proto-machin i nawiedzonych serwitorów, płaczący Legion dał początek koszmarowi w imperium znanemu jako m, znanym jako Wojna Paradaksjańska. Plaga i cień w komorach... 41. milenium, dokładna data jest nieznana, w rozdartym wojną w sektorze Megra, dzielnicy komorrach, wybucha plaga much. Pośród chmarowadów marines plagi z ugrupowania zardzewiałych szponów ścierają się w bitwie z dzikimi drukari, po czym równie tajemniczo znikają. W obliczu ich napaści w Mrocznym Mieście doszło jeszcze do wybuchu kilku nieznanych wcześniej plag. I tyle. <laughs> Wstrzymanie egzekucji, nieznana data, 41. milenium, na zabójczych polach Windoru Gwardia Śmierci decyduje się na pozwolenie... Ostatnim ocalałem z imperialnego garnizonu planety na ucieczkę, tym samym pozwalając darom Nurgla na rozprzestrzenienie się. Dzieci imperatora, ich sojusznicy w tej kampanii, nie chcieli patrzeć, jak tak dobry materiał na niewolników marnuje się, i z całego ogarniającego ich niezadowolenia zwrócili swoje boltery przeciwko Gwardii Śmierci. Walka sług Nurgla ze sługami z Lanesha pomogła ukryć ucieczkę jeńców, którzy zaczęli szerzyć swoją plagę w całym sektorze. 13. Czarna Krucjata 995-999 to są te lata 41. milenium. Zdradziecki Legion Gwardii Śmierci w swojej pełnej sile przyłączył się do 13. czarnej krucjaty Abadona Profanatora w bitwie o Kadie. Rezultatem zgromadzenia tak znacznych wojsk przez mistrza wojny chaosu było zgromadzenie największych sił militarnych Imperium od czasów herezji Horusa. Siły chaosu ostatecznie zwyciężyły i przytłoczyły wojska imperium wokół Kadi. podczas gdy Abaddon zrzucił na planetę szczątki Fortecy Czarnego Kamienia, który zadziałał jak sztuczny meteoryt i zniszczył pylony Kadi oraz cały świat. A co było dalej? Jakie były dalsze wydarzenia e, na kolejne kampanie w 1941 i 42 już nawet milenium, to usłyszycie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. E, trzymajcie się i. Do następnego razu. Cześć, czytał Wojtek.